Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Jak widzicie, humor mi dopisuje, Magda uśmiecha się szeroko, bo cieszę się, że wróciłam w końcu do domu z pracy. To był długi, intensywny dzień i pomyślałam, że przebiorę się i od razu tutaj zacznę nagrywać wstęp, bo zabieram się za działanie, ale najpierw co musi wjechać? Oczywiście, że kawa. Tak, zobaczcie w ogóle, co tutaj z tyłu się dzieje. Mhm, Marcin dzisiaj robił śniadanie, więc tak to wygląda. Ja będę ogarniać, a potem zrobię sobie kawkę, usiądę chwilę przy biurku, bo też mam kilka takich komputerowych spraw do zrobienia i później już będziemy spędzać taki wieczór, popołudnie razem. Będzie to vlog po pracy, na którego serdecznie Was zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Będziemy troszeczkę gotować, troszeczkę ogarniać, troszeczkę gadać. Może uda mi się coś uszknąć z moich celów na maj, coś zrobić. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Za chwilę robię kawkę, oczywiście w moim ukochanym ekspresie DeLonghi. No uwielbiam ten ekspres i na razie nie mam zamiaru go na nic innego wymieniać, no chyba. W osta- ostatnim vlogu Wam opowiadaliśmy właśnie, nie w ogóle nie wiem, czy tam ten vlog się pojawił, czy nie, no zobaczymy, jak to będzie, ale teraz nagrywam tak filmy, wiecie, jeden po drugim, jeden po drugim, bo nie muszę od razu montować, chociaż muszę się troszeczkę wkręcić w to, że nagrywam, montuję, nagrywam, montuję, a nie tak nagrywam, nagrywam, nagrywam i potem montuję, bo jednak ta pierwsza opcja jest dla mnie lepsza i by była wygodniejsza i na pewno fajniejsza, ale dobrze, nie o takich sprawach tutaj będziemy rozmawiać, bo nie chcę Was zanudzać. Robimy sobie kawkę, moi drodzy, sprzątamy, ogarniamy i później odpoczywamy, bo maj to jest miesiąc, gdzie również robię takie wyzwanie na Instagramie, na które serdecznie Was zapraszam, możecie dołączyć w każdej chwili i jest to wyzwanie self care, czyli minimum piętnaście minut spędzamy tylko ze sobą i robimy to, na co mamy ochotę i to nie mają być żadne obowiązki domowe, tylko właśnie to ma być takie piętnaście minut dla siebie, może być taka joga na przykład wieczorna, mi się dzisiaj marzy, żeby pojogować sobie wieczorem, żeby się tak wyciszyć, odprężyć, zrelaksować i tak chyba będzie. Ale najpierw trzeba troszeczkę podziałać, jak to u mnie. Zapraszam Was na vloga, bawcie się dobrze, ja robię kawkę, ogarniam, sprzątam, zmieniam pościel, otwieram okna, tak! Zacznijmy od tego, aby otworzyć okna, wrzucam pranie, będziemy gotować, trzeba zrobić lunch na jutro, na dzisiaj też obiadek, więc tak, zapraszam Was na takiego domowego vloga. Bawcie się dobrze, miłego oglądania, zaczynamy.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become.
I've been running east, looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone.
Słuchajcie, ostatnio byłam w Bootsie po moje ulubione odżywki L'Oreal Elvive Extraordinary Oil Rapid Reviver. Ja je polecam Wam już od kilku ładnych lat. Myślę, że tak trzy lata już są ze mną, może i dłużej, ale to jest rewelacja. Najlepsze odżywki drogeryjne ever i akurat były na promocji. Za jedną zapłaciłam trzy funty, a chyba w regularnej cenie one kosztują w okolicach sześciu funtów w Bootsie. A czasami w supermarketach są troszeczkę tańsze, więc od razu wzięłam dwa opakowania, bo niestety nie są za wydajne, ale mimo to uwielbiam je i świetnie sprawdzają się, kiedy myjecie włosy o poranku, bo wystarczy minutka, dwie minutki, potrzymać je na włosach i później, kiedy zmywacie, to już czujecie, że te włosy są takie nawilżone, przeczesują się między palcami, ale i kiedy je wysuszę, to wyglądają przepięknie, więc jeszcze raz przypominam Wam o tej odżywce, bo naprawdę warto. I potem, jak już wzięłam tą odżywkę, to pomyślałam, a przejdę się na stanowisko do półki cerave i zobaczcie, kupiłam kilka rzeczy. Był polecany przez Gabi z chociażby na Instagramie. Pisała o tym kremie. To jest krem z S P F, taki nawilżający. Ma chronić przed promieniowaniem U V B i U V A i to jest S P F pięćdziesiąt, więc tak, zdradziłam mój S P F z S V R, ale pomyślałam, że chętnie przetestuję coś nowego, a podobno to jest rewelacja. Sprawdzałam już na K W C opinie i oceny i tam chyba było sto sześćdziesiąt siedem różnych recenzji i ocena była cztery przecinek siedem na pięć, więc myślę, że to może być coś dobrego. Jeśli macie coś z cerave, ale już w sumie kiedyś chyba pytałam i żel do mycia twarzy polecałyście, ale mm, gdyby ktoś z Was używał tego kremu, to koniecznie dajcie mi znać, a jeszcze też y, oczywiście tych innych produktów również, dajcie mi znać, co o nich myślicie, bo mnie ta marka bardzo zainteresowała i mam ochotę przetestować ich produkty. Więc wzięłam, aha, i jeszcze była promocja trzy za dwa, więc wybrałam najdroższe kosmetyki i dzięki temu zaoszczędziłam jakieś trzynaście funtów. No mam nadzieję, że zaoszczędziłam, jeszcze ich nie testowałam, ale fajnie będzie wypróbować coś nowego, więc mm, ten krem z S P F-em będzie teraz w testach. Podobno to jest rewelacja i tutaj mamy ile mililitrów? pięćdziesiąt dwa mililitry. Dziwna, e, pojemność, ale niech będzie. Kolejny krem, jaki wzięłam, To taki nawilżający do twarzy. To jest um, krem na wieczór, bo jak dobrze wiecie i jeśli mnie oglądacie, to ja kocham ten krem Sensumare, jednak on nie jest dostępny tutaj na wyspach, muszę go sobie sprowadzać z Polski, więc pomyślałam, że chętnie sięgnę po coś innego, coś, co mam tutaj pod ręką i akurat rzucił mi się ten krem w oczy z cerave. No, od razu wylądował w moim koszyku, jeszcze na tej promocji myślę, że nie będę, znaczy mam taką nadzieję, że nie będę żałować. Też Wam dam znać, jak się sprawdzę i już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę z niego korzystać i myślę, że Marcinowi również będę podsuwać ten krem, bo on ma jednak problem. Nie wiem, jak to z waszymi facetami jest, ale u nas to wygląda tak, że ja uwielbiam pielęgnację i w ogóle cały czas codziennie, sumiennie rano, wieczorem, wiecie, spędzam te kilka, kilkanaście minut w łazience, aby ta moja cera wyglądała jak najlepiej. No a Marcin wystarczy, że umyje twarz i to wszystko, więc postaram się i jemu również podsunąć ten krem, bo myślę, że warto zadbać o jego skórę. Raczej ja będę musiała chyba zadbać, mm, jakoś go do tego namówić. Możecie mi napisać, jak to wygląda w waszych związkach i z waszymi facetami. A ostatni kosmetyk, po jaki sięgnęłam i też ma rewelacyjne opinie, to jest takie serum z retinolem. Tylko nie wiem, czy jeszcze w tym momencie mogę tego używać, czy lepiej poczekać na jesień. Więc jeśli ktoś jest za pan brat z Was z takimi produktami z retinolem, to dajcie mi koniecznie znać, czy lepiej by było, abym poczekała do jesieni, czy jeszcze tutaj gdzieś tam mogę go potestować. trzydzieści mililitrów produktu, bo ja jednak z retinolem tak średnio mam te, to serum chyba z Inimini i tak naprawdę skorzystałam z niego kilka razy. Nie wiem dlaczego, jakoś ciężko mi się zmusić do używania retinolu, retinolu czy retinalu, a wiem, że powinnam, więc to też yy, myślę, muszę nad tym popracować i to był najdroższy kosmetyk, ale jak poczytałam, że rzeczywiście ta twarz wygląda o wiele lepiej, że mm, te zmiany trądzikowe zaczynają się zmniejszać, że skóra jest gładka, nawilżona, miękka, mm, jeśli są jakieś przebarwienia, to one również znikają. Pomyślałam, że ten kosmetyk musi wylądować w mojej łazience. Kosztował chyba dwadzieścia dwa funty, a tutaj było w okolicach szesnastu, piętnastu. Chyba ten kosztował piętnaście, a ten kosztował szesnaście, coś takiego. Więc takie moje nowości, moi drodzy. Jestem bardzo podekscytowana. Oczywiście tę odżywkę cały czas serdecznie Wam polecam. Warto. Uwierzcie mi, to jest najlepsza odżywka drogeryjna, jaką kiedykolwiek wypróbujecie, więc jeśli gdzieś ją spotkacie, to bierzcie w ciemno. Gwarantuję Wam, że będziecie zachwycone. A to są takie moje nowości, nie mogę się doczekać, może dzisiaj wieczorem już sobie przed, w sumie tak, zabieram to do łazienki i to też. <laughs> No, więc tak to wygląda cały mój haul z bootsa.
Sitting in my pocket, in plain sight, all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way.
Zabrałam się za robienie obiadu i lunchu i chciałam Wam pokazać mojego grilla, bo ostatnio były pytania. To jest George Foreman, proszę Państwa. Ja go kupiłam, myślę, że w jakimś supermarkecie albo w Carysie. To jest ta większa wersja, nie największa, ale są takie malutkie, na jedną pierś z kurczaka na przykład. Są takie większe, takie, taki grill jak ten, co tutaj widzicie, i jeszcze większy, więc on jest taki średni, ale sprawdza się rewelacyjnie, już jest rozgrzany, nie ma żadnego włącznika, <laughs> wystarczy go tylko podłączyć do prądu. Tutaj jest taka tacka na skropliny, na tłuszcz. Polecam Wam, ja polecam Wam takie rozwiązanie. Ostatnio z grilla korzystam non-stop i mój protip na to, aby nie trzeba było go za bardzo szorować, jest taki, żeby sobie położyć tutaj papier do pieczenia. I wystarczy, na to układam kurczaka i to wszystko mi tutaj ładnie spływa, nic się nie brudzi, wystarczy potem tylko przetrzeć gąbką i jest czyściutki. Więc teraz już tutaj kurczak jest ogarnięty. Ja używam bardzo prostych przypraw, sól, pieprz i słodka papryka. Jak widzicie, słodką paprykę bardzo lubię, więc teraz składam sobie kurczaka na grilla, a w międzyczasie przygotuję sałatę, oliwki, pomidorki koktajlowe i fetę, a chyba mam fetę, tak mi się wydaje. Więc jak widzicie, tutaj są cztery pojemniki na lunche, plus dwie miseczki już odłożone na dzisiejszy obiad. Więc tak to się prezentuje, gotuję, ogarniam, gotuję. To nie jest nawet takie gotowanie, po prostu przygotowanie sałatek na kilka kolejnych dni, bo będzie intensywnie, a chcę jeść cały czas coś zdrowego, żeby czuć się lepiej. Więc ja Wam serdecznie polecam. Grilla uwielbiam, mamy już kilka lat i robię sobie od niego przerwy. Ostatnio na nowo go odkrywam i jestem bardzo zadowolona. I można nie tylko grillować tutaj mięso, ale również warzywa, jabłka, <laughs> więc, a, ryby, więc tych przepisów jest naprawdę sporo, a to nie kosztuje nie wiadomo ile. Nie zapłacicie miliona monet, plus coś jeszcze chciałam powiedzieć. A, robi się wszystko bardzo, bardzo szybko. No. Dajcie znać, czy macie grilla, czy używacie, jeśli tak, to do czego, co grillujecie. A ja teraz już zabieram się za robienie mojego kurczaka.
Fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
Don't look before you leave. What you give, you get to keep. So long, farewell, bye-bye. Let's have a toast for those lost old eyes. And my crooked little heart that seems so rebellious is falling.
Nasz obiad i posiłki na najbliższe dni do pracy gotowe. Zobaczcie, jak to przepięknie się prezentuje, jak kolorowo, rozmaicie, różnorodnie. Jestem zachwycona. Do swojej standardowej sałatki dorzuciłam jeszcze nasiona słonecznika. Tutaj można kombinować. E, ogranicza Was tylko Wasza wyobraźnia. Ja Wam serdecznie polecam takie rozwiązania. Sałatki są super, a jeszcze kiedy je się, kiedy się je je z mm, szklanych pojemników, to już w ogóle, no nie wiem, ja uwielbiam szklane pojemniki. One wyglądają przepięknie i też nie ma takiego plastikowego posmaku. A jeśli chodzi o te drewniane miseczki, no to już w ogóle tutaj poziom mojego zachwytu rośnie. No uwielbiam, uwielbiam, jak to wygląda, jest przepięknie, jest cudownie i też szybko to się myje, jakoś nie niszczą się. Na razie odpłukać te miseczki, ze swojej strony bardzo polecam. A tutaj jeszcze dodatkowo dołożyłam sobie do mojego jutrzejszego lunchu marchewkę pokrojoną na kawałeczki. Pewnie pomyślicie, że jestem dziwna, ale dodatkowa porcja warzyw nikomu nie zaszkodzi. I też zobaczcie w tych małych e, szklanych pojemnikach. I dodatkowo jeszcze taki mój protip, jeśli chodzi o marchewki, to warto je trzymać w wodzie, bo wtedy są jędrne, wtedy są bardzo dobre, takie chrupiące i nie tracą tego swojego wigoru. Więc e, tak wyglądają lunche. Nie wiem, czy mówiłam, zajęło mi to troszeczkę e, ponad godzinę, żeby to wszystko przygotować. Obiady, lunche. Dziękuję. Pozdrawiam. Aha, i jeszcze jedną rzecz muszę Wam polecić, która według mnie jest must have'em w kuchni. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. A mianowicie mowa tutaj o termometrze. Według mnie jest to niezbędnik, jeśli przyrządzacie jakiekolwiek mięso w domu, bo ja jestem freakiem, boję się, że to mięso nie jest do końca upieczone i często zdarza mi się przytrzymywać je czy to na grillu, czy na patelni, czy w piekarniku. A pamiętajcie, że mięso powinno mieć ponad siedemdziesiąt pięć stopni. Ja zawsze staram się, aby miało ponad osiemdziesiąt stopni i wtedy jestem pewna, że wszystko jest ok. Więc według mnie taki termometr to jest must have, jeszcze raz. Nie kosztuje wiele, a naprawdę warto. Tylko go trzeba przetrzeć później szmatką z płynem do naczyń i jest czyściutki. No serdecznie polecam. Nie wiem, czy wy korzystacie z termometrów w kuchni u siebie w domu? Jeśli nie, może nie wszyscy mają takie problemy jak ja, ale jeśli też zawsze mm, zastanawiacie się, czy to mięso jest już gotowe, czy też nie, To jeszcze raz serdecznie polecam, naprawdę warto. A teraz idę jeść smacznego. W ramach mojego majowego wyzwania self-care, czyli dbania o siebie, minimum piętnaście minut dla mnie, robię jogę na dobry sen z Gosią Mostowską. Bardzo serdecznie Wam polecam, podlinkuję Wam tę praktykę na dole, bo uważam, że jest fantastyczna, bardzo relaksująca, odpręża i później rzeczywiście jakoś lepiej człowiek zasypia i lepiej śpi. Jeśli nie ćwiczyliście nigdy z Gosią, to polecam Wam bardzo, bardzo mocno jej kanał, jej praktyki. One naprawdę są genialne, a do tego krótkie, więc nie trzeba spędzić nad tym jakoś nie wiadomo ile czasu. Zaczynamy. Polecam Wam tę jogę na dobranoc z Gosią Mostowską. To jest inny level odprężenia. Rewelacja, dwanaście minut, a czuję się taka bardzo rozluźniona. Teraz już jestem w łóżku, jak widzicie. Nałożyłam ten krem z cerave. Zobaczymy. Ten nawilżający. Na razie jest ok, jest ok. Ta skóra jest taka miękka. Zmieniłam też dzisiaj pościel, jak widzieliście, więc będzie jeszcze przyjemniej. Mam tutaj swoją książkę, krem do stóp, krem do rąk i to już będzie w sumie na tyle, jeśli chodzi o ten vlog. <laughs> Chciałam Wam pokazać krem do stóp. Teraz używam Perfekty i też w maju mam takie duże postanowienie, aby codziennie wieczorem kremować stopy. Tak samo wracam do jogi wieczornej, porannej, do atomizera. W ogóle jak zrobiłam tę jogę, to poczułam się taka... Poczułam, poczułam, że to jest ta Magda, <laughs> którą chcę być. I zrobiło mi się tak miło i przyjemnie. I wracam, wracam do tego, wracam do skupienia się bardziej na sobie, bo i na odpoczynku, i na regeneracji, i na tym, żeby życie było jeszcze piękniejsze, bo w kwietniu naprawdę to był roller coaster, ro, roller coaster, dużo się działo, chociaż w maju też będzie się działo, ale chciałabym rzeczywiście mieć takie piętnaście dwadzieścia minut dla siebie, kiedy będę mogła się odprężyć. Więc tak, wracając do kremu do stóp, do kremu do stóp, tak, to jest Perfecta Total S O S, dziesięć procent zawartości mocznika, bardzo fajny, wygładzający skarpetki, krem kompres do szorstkich stóp i pięt.
A jeśli chodzi o krem do rąk, to męczę Eveline aksamitne dłonie, wygładzająco nawilżający krem do rąk. Też mamy dziesięć procent zawartości mocznika. I on jest taki średni, dlatego ten krem do rąk, dlatego że się klei i bardzo długo się wchłania, więc mam go tutaj na stoliku nocnym i cały czas z niego co wieczór korzystam i staram się go wykończyć. Dobrze, będę kończyć tego vloga. Miło mi, że tutaj byliście, że spędziliście ze mną te kilkanaście, kilkadziesiąt, kilkanaście pewnie minut ze mną. Widzimy się już niedługo, niedługo w kolejnym filmie. Życzę Wam cudownego weekendu. Uważajcie na siebie. Do zobaczenia w poniedziałek. Na razie. Pa!